Hej, hej, cześć wszystkim, witajcie na kanale Chomicurki. W dzisiejszym filmiku opowiem Wam o tym, jak powinna wyglądać wyprawka dla chomika. Po pierwsze, oczywiście będzie Wam potrzebny lokum dla chomika. Przy wybieraniu lokum dla chomika pamiętajcie, aby trzymać się polecanego minimum dla danego gatunku. Dla chomika roborowskiego i syryjskiego polecane minimum to sto na pięćdziesiąt centymetrów. Dla chomika dżungarskiego, Campbella i chińskiego to pięćdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów. I pamiętajcie, że klatka nie musi być dokładnie pięćdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów dla chomika dżungarskiego, bo ogólnie chodzi o to, żeby powierzchnia była taka sama. Niektóre dobre przykłady klatek to na przykład Samla z Ikei, Detolf też z Ikei, akwarium lub klatki takie jak na przykład Topobello sto czy klatka Bob. Następną ważną rzeczą w wyprawce dla chomika jest transporterek. Transporterek na pewno użyjecie na samym początku, kiedy musicie przynieść swojego chomiczka do domu. Transporterek też się przyda, gdyby była mała awaria i trzeba by było chomiczka wziąć gdzieś do weterynarza lub nawet ze sobą na wakacje. Ja często lubię mojego chomiczka wkładać do transporterka podczas czyszczenia mu klatki, bo wiem, że mi wtedy stamtąd na pewno nie ucieknie. Następną rzeczą potrzebną dla chomiczka to będzie kołowrotek. Przy wyborze kołowrotka pamiętajcie, że minimalna średnica kołowrotka dla chomika syryjskiego to dwadzieścia siedem centymetrów, a dla chomików karłowatych, w tym roborowskiego, dżungarskiego i Campbella oraz chomika chińskiego to dwadzieścia centymetrów. Przy wyborze kołowrotka także pamiętajcie, żeby unikać kołowrotków zrobionych z metalu, dlatego bo one mają efekt nożycz i chomiczek może sobie na nich przeciąć łapkę. Tak samo jak pamiętajcie, aby kołowrotek był powyżej minimalnej średnicy dla danego gatunku. Następną rzeczą potrzebną będzie oczywiście ściółka. Przy wyborze ściółki pamiętajcie, aby unikać peletu, bo chomiczek w nim nie może ani kopać, ani robić nor. Trocin z drzew iglastych, bo wytwarzają one toksyczne substancje, która jest niedobra dla chomików, tak samo jak i dla ludzi. Trocin nieodpylonych, bo pył może wejść w drogi oddechowe chomiczka, co jest dla nich bardzo niebezpieczne i może prowadzić do niebezpiecznych chorób. Tak samo jak trocin zapachowych, bo nosy chomiczków są bardzo wrażliwe i może to być dla nich niebezpieczne. Rodzaje niektóre dobrych ściółek to na przykład ściółka lniana lub konopna i wszystkie rodzaje trocin odpylonych oprócz tych z drzew iglastych.
Następną rzeczą potrzebną to będą oczywiście domki. Są różne rodzaje, na przykład domki naturalne zrobione na przykład z drewna lub z trawy i siana. Domki drewniane są bardzo fajne, bo może chomiczek na nich ścierać sobie zęby i są one oczywiście naturalne. Mogą też być domki ceramiczne. Są one czymś innym i bardzo dobre są podczas lata, kiedy jest ciepło, bo chomiczek może w nich sobie się ochłodzić. I też nie są najlepsze, ale mogą być domki plastikowe. Pewnie się zastanawiacie, czemu nie są najlepsze, dlatego, bo chomiczek może je przegryźć i zjeść plastik, co nie będzie najlepsze. Przy kupowaniu domków z drewna pamiętajcie, aby nie kupować domków z drzewa iglastego, tak samo jak tych, które razem są składane śrubkami i gwoździami. Następną rzeczą dla chomika potrzebną to będzie piasek, dlatego bo chomiki nie mogą być kąpane w wodzie, bo zmywa im to potrzebne olejki, więc dlatego piasek to bardzo dobra rzecz, żeby niepotrzebne rzeczy z futra mogły przeczyścić. Tak samo jak dużo chomików używa piasek też jako kuwetę. Dobre przykłady pojemników na piasek to na przykład zwykłe małe pudełko, słoik, tylko bez przykrywki oczywiście, lub nawet kuweta, kuweta dla królika czy świnki morskie. Szkodliwe rodzaje piasków to na przykład piaski zapachowe i pyły do kąpieli. Dobre marki piasków to na przykład Beaphar lub J R Farm. Chomiczki też potrzebują zabawki, chociaż nie są to takie jak dla kota czy psa. Chomicze zabawki wyglądają w pos-, są w postaci tunelów czy różnych kładek. Na przykład takie zginane tunele, tunel wiklinowy, mostki, różne rodzaje drewna, tunele z siana czy tunel korkowy. Chomiki są gryzoniami, co oznacza, że całe życie rosną im zęby. Dlatego ważne jest, żeby miały coś, na czym mogą je ścierać. Dobrymi rzeczami do ścierania zębów to na przykład gałązki, takie jak z wierzby czy jabłoni, tak samo jak różnego rodzaju gryzaki. Miski i poidełka. Oczywiście chomiczek musi mieć coś, w czym może mieć trzymane picie i jedzenie. Na jedzenie jest oczywiście miska na jedzenie, może być ceramiczna lub plastikowa. Ja bardziej polecam ceramiczną, dlatego bo chomiczek jej nie może wywrócić, a woda może być trzymana w poidełkach lub w miseczkach. Miseczki są ogólnie trochę lepsze, dlatego bo one przywracają naturalną pozycję picia dla chomiczków. I pamiętajcie, czy kupicie miseczkę czy poidełko, obydwa będzie trzeba wymieniać codziennie.
Karma. Co powinna zawierać karma dla chomika? Nasiona, orzechy, różnego rodzaju zioła i białko w postaci zwierząt. Dobre rodzaje karm dla chomików to na przykład Mixerama lub Footer Paradise. Tutaj macie małą listę zakupów dla chomika, kiedy jaką Tutaj macie małą listę zakupów dla chomika, jaką będziecie potrzebować. Dziękuję za oglądanie.